Współczesne rolnictwo bardzo intensywnie eksploatuje ziemię. Niezadbanie o prawidłowy odczyn gleby szybko prowadzi do spadku jej żyzności. Niski poziom pH sprawia, że ziemia staje się płowa i przestaje dawać plony. Poznajcie Nordiego. Nordi smuci się, bo jego rodzina żyje z rolnictwa, a zbiory tego roku są jeszcze słabsze niż poprzedniej jesieni. Nordi sprawdza stan ziemi za pomocą miernika i już wie, gdzie jest problem. Na szczęście jest wapno Nordkalk o wysokiej skuteczności, przywracające ziemi witalność i płodność. Wapno Nordkalk szybko i skutecznie podnosi odczyn gleby. Zastosowane wapno zahamowało niekorzystne procesy. Odradza się życie biologiczne i wzrasta żyzność gleby. Regularne nawożenie wapnem Nordkalk zwiększa poziom pH w glebie i umożliwia prawidłowy rozwój roślin. Wapnuj swoje pola. To działa. Cieszymy się, że mogliśmy pomóc. Nordkalk.